Witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie dość żmudnie, przynajmniej dla mnie. Dla Was to będzie kilka minut filmu, dla mnie będzie to jakieś kilka godzin ciężkiej pracy. Przede mną partia pocisków do przeważenia. Na tych pociskach będę składał amunicję. To też zważę, aczkolwiek te są, były tylko w zasadzie dla pokazania, do testu były, tak, jakości. Na tych pociskach będę elaborował amunicję. Także na tych, te pociski muszę wszystkie przeważyć i pogrupować. Muszę zrobić grupy wagowe. Mam nadzieję, że będzie ich mało, że będą w miarę powtarzalne te wagi. Także zapraszam do oglądania. Dobrze, wygląda to mniej więcej tak, że mm, przydają się nam takie właśnie stare pojemniki po prochu. Warto je wykorzystać. Wrzucam sobie wszystkie na pociski do jednego takiego konteneru. O, tu mi sypnęli tych naklejek. O. I teraz ja mam gotowe pudełka, które sobie mogę opisać z grupami wagowymi. O kurczę, kopnąłem wagę. Sorki, sorki. Dobrze. I teraz najbardziej żmudna praca. Każdy pocisk oddzielnie stawiamy na wagę i ważymy. Tu mamy powiedzmy trzysta. Wagę mamy trzysta, dwieście osiemdziesiąt. Czyli powiedzmy, że w zakresie trzysta, dwieście pięćdziesiąt i trzy, trzysta, trzysta pięćdziesiąt będziemy tam odkładać. dwieście, o, to jest bardzo lekki jakiś. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemset dziewięćdziesiąt. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemset dziewięćdziesiąt.
trzysta, sto piętnaście, czyli trzysta i jedna dziesiąta, dobra. trzysta, sto piętnaście. I kolejne trzysta, sto piętnaście. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, tak to więc wygląda po ważeniu. siedem grup wagowych. Od najlżejszych, których jest osiem sztuk, do najcięższych, których jest trzy, sześć, dziewięć, jedenaście. Reszta jest w dość, że tak powiem, grup, większych grupach, więc na, na, na nich będę, na którejś z tych grup będę po prostu y, testował naważki, a reszta będzie po prostu do y, już takiego strzelania do celu na zawodach, na treningach. Co dalej? Na przykład z, z tymi, których jest w małych ilościach, to możemy użyć do sprawdzenia, czy zero jest dobrze. Jak już mamy dobrą naważkę, to możemy na tych, naboj-, na tych, y, nabojach zelaborowanych na tej amunicji, na tych, y, pociskach, na tych cięższych albo lżejszych, możemy sobie ustawić to zero do danej naważki, bo zero ustawione na amunicji fabrycznej będzie zupełnie inne, jeżeli w ogóle nam się uda ustawić zero, to będzie inne niż to, które żeśmy złożyli swoją amunicję. W tym krótkim odcinku pokazałem Wam kolejny etap elaboracji, jaki stosuję, a mianowicie dzielenie całej partii pocisków na grupy wagowe. Przeważyłem wszystkie, które tu mam, niedużo, dwieście pięćdziesiąt sztuk tylko, na wadze i zrobiłem grupy wagowe. Teraz te pociski pójdą znowu do tumblera z dwusiarczkiem molibdenu. Zostanie na nich nałożona dwusiarczek molibdenu. Będą przygotowane do dalszego, do dalszej elaboracji. Będą czekały na łuski. Jak łuski będą już gotowe, oczyszczone, przygotowane, wtedy w programie Quick Load sprawdzę, jaka powinna być naważka najwyższa i od tej naważki zrobię dziesięć albo dwanaście albo piętnaście, zależy, naważek w różnych grupach wagowych. Pojadę na strzelnicę, najlepiej na trzysta metrów i zrobię test naważek. Potem to omówię.
Także jeżeli ten odcinek coś komuś pomógł, coś ktoś odkrył nowego, to bardzo się cieszę. Komuś się podobało, proszę lajki, subskrybujcie mój kanał i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!